Czapka rogatywka, ojej.
Co niedzielę w czwórkach ze śpiewem do y, kościoła na mszę.
Przestań, przestań.
Taka piosenka była: szare mundury, co my nosimy, za znak czerwony, każdy z nas wymorowa zastępowa, bo i część wtedy nie byli.
Już to włączę.
Też. To nas było trzy plutony, jak to tych harcerzy, to jeden pluton był dziewczyn. Nie było, szacunek do nauczyciela był, szacunek do rodziców. Ja wychowałem tych dzieci, tyle mamy, żadne dziecko na dzień dzisiejszy nie powiedziało
Dobrze, żeby te <clears throat> zasady dzisiaj też e, <clears throat> nam towarzyszyły, żeby wróciły. Panie, panie Wiesławie, e, jaka była, e, jaki był stosunek ludności miejscowej do Zaporczyków?
Panie Wiesławie, panie Wiesławie.
bardzo do przychylny. Nawet mogę powiedzieć w stu procentach. stu procentach.
Czyli nie było tak, że na przykład woleli Sowietów, woleli N K W D, bo niektórzy tak twierdzą, prawda, że Polska została wyzwolona i że bardziej Polacy woleli właśnie tych rzekomych wyzwolicieli, a traktowali naszych żołnierzy jak bandytów.
Niektórzy twierdzą, nie, to nie tu, to nie u nas, to nie na naszym terenie, bo placówka była w Skrzyńcu u szwagra wnuka, Baran Wacław.
Tak.
Ale to wszystko było patriotyczne za za
Czyli rozumiem, że była pomoc, jak trzeba było wikt, opierunek.
Pomoc we wszystkim, we wszystkim. Wiesz, wampir święty pamięci, on już nie żyje mieciu, on był dowódca patrolu. On się tutaj przecież też obijał. To były już na też jeszcze się, myśmy się złapali, mówi, ławy byłaś, ja cię pamiętam, mówi, ty jak, jak to urosłeś. Ale to był, przecież nie wiem, czy pan redaktor wie o tym, uzbrojony szedł pluton niemiecki, broń maszynową. Naprawdę, od niedźwiedzy oni tutaj szli, a on miał tylko pistolet, trzy kabeki chyba, czy cztery i chyba ze dwudziestu żołnierzy. A to sztachety wszystko miało. I rozbroił ich. To ten dowódca jak zobaczył później, te broń złożyli, odeszli, zobaczyli, to się zagłodował.
Właśnie. O, to koniec.
Rozumiem, że skoro był pozytywny stosunek do polskiego wojska, to do, do Sowietów wyjątkowo negatywny.
Negatywny pod każdym względem.
A do komunistów tak samo?
Bo to nie było no, w modzie. Przecież to nie było takiego. O, przed wojną tam socjalistyczne, ten, tak, P P S, Polska Partia Socjalistyczna, coś takiego, ale P Z P, U P P R, no to nie było nawet o czym mówić, tam nawet do głowy nie przychodziło to.
P P S.
Ale to później to już się, już się, no później się te agenty nie używały. Bo do czterdziestego piątego roku, co o panu mówię, to on ostatnie akcje bojowe miał w rozwoju posterunek w Józefowie. To już było po wyzwoleniu. I to był rok, po, tak, no bo jak weszli, jak weszli Sowieci, tak.
W tak zwanym wyzwoleniu oczywiście. <laughs> Tak.
Ale później już dużo zaczęło współpracować, stanowiska dostawali, klasy.
Czyli oddali się za stanowiska, za pieniądze.
No, tak, to tylko tak. Ale w prawdziwym patriocie, patriotycznym Polak jak był, który nam we krwi to, to honor i wstyd nie pozwalał, nawet wiara nie pozwalała.
Dzieci, rodzinę, to przyszło, wszystko wchodziło, liczyło się, to nie ja umieram, ale pokolenie zostaje.
Katyński strzał prawie że z przyłożenia w potylicę. I tak zginęło siódmego marca sześciu żołnierzy Zapory i, i sam komendant. To jest taki patron, który żył wspaniale, umierał bez nadziei, ale jest takie powiedzenie, tak, chcieli nas zakopać, nie wiedzieli, że jesteśmy ziarnem.
Mówił profesor Tomasz Panfil z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i Instytutu Pamięci Narodowej. Mówił o śmierci komendanta Zapory i jego żołnierzy na Mokotowie, na Rakowieckiej w Warszawie siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku.
Siódmego.
Czy tutaj te informacje dotarły o tym, że komendant nie żyje?
Zaraz potem, nie, pięćdziesiąte lata.
A kiedy dotarły? A nie, nie dziwiło was, że nagle komendant zniknął, że go nie ma?
Ale to wszystko było, gdzie to się wszystko, każdy się zastanawiał, jak, gdzie to się wszystko podziało, bo to przecież była grupa. Dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak dostałem zaproszenie na spotkanie do Tarnobrzegu i składkę trzeba było na odbudowę tablic pamiątkowych po tym, to wtedy pamiętam, no nie będę tego, bo mam dokumenty ze zaproszenie i, i pojechałem tam dopiero
Tu mamy chyba, przepraszam, pamiątkę po tym.
pamiątka z tej pierwszej, pierwszego spotkania Zaporczyków.
Major Hieronim Dekutowski, C C, Cichociemny Zapora, tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć, dowódca zgrupowania partyzanckiego A K W I N, ofiarował życie ojczyźnie Tarnobrzeg dwunastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Roku.
To jest ważne dla pana zdjęcie, ważna pamiątka.
Bardzo ważne, ja go właśnie trzymam, o to, jeszcze ma inną pamiątkę taką, ale, ale o to właśnie na dzień dzisiejszy jeszcze o tę podstawkę, bo to musiałem teraz zrobić. Rajdy robią teraz, tam różne te... Początek, pierwsze spotkanie i miałem zaproszenie i na to byłem, czyli te tablice na dzień dzisiejszy są tam w Tarnobrzegu w katedrze. Tam myśmy się spotkali, sio, siostry jego były. Też drugi raz później po jakichś paru latach chyba znowu też zrobiłem się, też dostałem zaproszenie. Już to się za... i spod... wtedy po... spotkaliśmy się z Gienkiem Gitarką. Bo tak, ujawnił się w czterdziestym siódmym, w czterdziestym dziewiątym roku dostał kartę wcielenia, po Mordoniu mówię Gitarce, i poszedł do wojska, dostał się do piechoty, był przydzielony. Tam w piechocie, w tej kompanii wzorowo się wywiązywał, znał się na broni, a się zdziwił dowódca plutonu, co był jego. Mówi, co ty taki, mówi, znawca jesteś, taki jesteś dobry. A on nie mówi, przecież był. I później okazało się, wybierali najlepszych żołnierzy wzorowych na szkoły oficerskie. No i wybrali, i Gienka wydelegował na szkołę oficerską do Torunia artylerii szkoły. Gienek się spakował, pojechał. Miesiąc, dwa umundurowałem go za te szlify już szkoły oficerskiej. Po dwóch miesiącach na apelu, na raz stoi na tym apelu, wpadają cywile. Od razu komendant ten zarządził, baczność dał i wojskowy był jakiś, zameldował. A on stanął na środku, jak Gienek Gitarka mi to opowiada i podchorąży Mordoń Eugeniusz. Do Tego stuknął w ramię, jak nie opowiadam, bo tak był w wojsku, z tego wyszedł trzy kroki. Pseudonim? On Gienek się zmieszał od razu. No co, podchodzi do niego taki ubowiec, mówi, toś u Zapory był, ujawniłeś się i tutaj chcesz tworzyć. I od razu kajdanki Gienkowi, w mundurze we wszystkim, do samochodu zabrał Gienka.
Wróćmy, panie Wiesławie, do, do Zapory. Jak pan się dowiedział o tym, że komendant nie żyje, to co pan pomyślał?
Panie, panie Wiesławie,
Ja nie wierzyłem.
A co pan myślał, że co innego się mogło stać?
Ale nie, ja, ja to
Że to jest, że to jest nieprawda?
powiem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że tak mogło to nastąpić. Bo, ale nie zdawałem,
Znaczy nie wierzył pan w to, że taki, taki dobry dowódca mógł zostać złapany?
panie redaktorze, ja sobie nie zdawałem sprawy, że taka podłość wśród żołnierzy niektórych agentów też jeszcze. To, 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 no to, to, to było nie do pomyślenia zresztą wtedy.
Że go wydali.
ledwie żywy jest.
To przecież wszystko było nagrane.
Major Dekutowski jest jednym z symboli wojennego i powojennego oporu na Lubelszczyźnie. Pamiętajmy też o tym, że dzisiaj wśród tych zidentyfikowanych szczątek jest również inna legenda, czyli major Łupaszko. Z kolei legenda konspiracji wileńskiej, białostockiej, pomorskiej. Także moim zdaniem są to dwa z kilku najważniejszych nazwisk spośród dowódców polowych, którzy walczyli w czasie okupacji po zakończeniu drugiej wojny światowej.
Mimo tego barbarzyństwa komunistycznego, mimo tego, że chcieli ich zniszczyć do końca, chcieli zasypać wszelkie ślady, dzisiaj udaje się, udało się też odnaleźć szczątki komendanta Zapory. Po tylu latach.
To naprawdę mam podziw dla tych wszystkich, którzy mają te sposoby, te laboratoria, te badania. To wszystko właśnie dzisiaj na, pod tym względem to można szóstkę postawić tym ludziom.
Kogo tu zasypać?
Naprawdę, z wielkim szacunkiem. Oni, oni są takie samymi bohaterami, jak i żołnierze Zapory byli. To są to, ja ich tak, bo toś naprawdę, i to powinno być wprowadzone w książkach zapisane. Nie wiem jak to, ale daj Boże, mamy rząd taki, który chce wszystko to odnowić, odbudować. I to wejdzie do pamiętników i do historii.
Zapora powinien być w książkach, w podręcznikach szkolnych.
Jak, na, jak najbardziej, jak najbardziej. I to w historii, no, bo powiem, można pisać historię tak, yy, w dwóch kierunkach. Rozwoju, rozbudowy i patriotyzmu, walki. Przecież można to wszystko ujmować. Od trzydziestego dziewiątego roku do sześćdziesiątego roku, do osiemdziesiątego. To wszystko powinno być.
Bardzo dziękujemy, drodzy Państwo. Tadeusz Płużański, kłaniam się, a dzisiaj moim Państwa gościem był pan Wiesław Mazurkiewicz, pseudonim Bystry.
Film patriotyczny.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Najmłodszy Zaporczyk, dziękuję bardzo i ja.
Powroty z niepamięci.
Powtórka programu.
Świat w powiększeniu.
Przy mikrofonie Magdalena Skajewska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na Świat w powiększeniu. By być silnym sojuszem, NATO musi być traktowane sprawiedliwie. Sojusznicy NATO muszą przeznaczać więcej na obronność. Tak mówił dziś przed połączonymi izbami Kongresu sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg. Apelował on też o przezwyciężanie podziałów wśród krajów NATO. Jego wizyta w Waszyngtonie jest związana z obchodami siedemdziesięciolecia powstania sojuszu. Także z tej okazji dziś spotkali się na dwudniowych obradach szefowie dyplomacji dwudziestu dziewięciu krajów NATO. Polskę podczas tych rozmów reprezentuje oczywiście minister Jacek Czaputowicz. A kolejna rocznica powstania NATO to oczywiście okazja do podsumowań i zdefiniowania wyzwań, przed jakimi stoi dziś NATO, co spróbujemy zrobić z naszym gościem w studiu Polskiego Radia dwadzieścia cztery, pan Łukasz Kulesa, ekspert do spraw bezpieczeństwa Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To na początku może zapytam o same obchody, o to, jak one przebiegają, ponieważ niektórych może dziwić to, że przy takiej doniosłej okazji, jaką jest siedemdziesięciolecie powstania NATO, w Waszyngtonie nie zorganizowano szczytu przywódców, a państwa reprezentowane są przez ministrów spraw zagranicznych. Jeszcze w zeszłym roku mówiono o takim spotkaniu liderów. Skąd ta zmiana? Skąd też to obniżenie rangi tych obchodów?
Na pewno znaczenie miał ostatni szczyt NATO z udziałem szefów państw i rządów w Brukseli w zeszłym roku, który zakończył się być może nie awanturą, ale zakończył się w dosyć nieprzyjemnej atmosferze, gdzie prezydent Trump bardzo ostro krytykował Niemcy i inne państwa sojuszu za to, że nie podtrzymują swoich zobowiązań do wydawania więcej na obronność. I mówiąc najprościej, wielu obawiało się, że kolejny szczyt z udziałem właśnie tego najwyższego szczebla zakończy się nie świętowaniem tej rocznicy, ale raczej wzajemnymi oskarżeniami. Zatem zdecydowano się na dosyć salomonowe rozwiązanie. To znaczy mamy w tym momencie świętowanie rocznicy w Waszyngtonie na poziomie oficjalnym ministrów spraw zagranicznych. Natomiast w grudniu będzie w Wielkiej Brytanii spotkanie, szczyt właśnie na szczeblu szefów państw i rządów, w tym z udziałem prezydenta Trumpa. Także rocznica została upamiętniona i jest upamiętniana w sposób uroczysty, poważny i godny, ale To, to najwyższe kierownictwo sojuszu w tym roku spotka się w Wielkiej Brytanii.
Wspomniał pan o krytyce ze strony prezydenta Trumpa sojuszników NATO. Wcześniej pojawiała się również krytyka samego sojuszu. Donald Trump mówił, że jest to sojusz przestarzały. Trudno usłyszeć od niego jakieś ciepłe słowa, nawet przy okazji tej rocznicy, na temat NATO. Jaki wpływ według pana ma Donald Trump na sojusz? Bo z jednej strony, no właśnie mówimy, że, czy też niektórzy eksperci podkreślają, że Donald Trump podważa sojusz, że grozi nawet czasem wyjściem Stanów Zjednoczonych z NATO, że podważa też kluczowy dla NATO artykuł piąty. A z drugiej strony niektórzy zauważają, jak chociażby sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg wczoraj po spotkaniu z Donaldem Trumpem, że to niejako też dzięki niemu, dzięki jego przywództwu, to są słowa Stoltenberga, jednak kraje są bardziej zmotywowane do tego, żeby przeznaczać więcej na obronność.
Warto przypomnieć w ogóle, jaka jest rola Stanów Zjednoczonych w sojuszu. Ona jest absolutnie kluczowa. Stany Zjednoczone to jest oczywiście zdecydowana większość, jeżeli chodzi o wydatki obronne w sojuszu, ale to jest też kluczowe, to są też kluczowe zdolności wojskowe, które Stany Zjednoczone w operacjach sojuszu, które w tym momencie trwają, a także w ewentualnych operacjach obronnych byłyby w stanie zaangażować. Bez Stanów Zjednoczonych pozostałe państwa oczywiście są istotnymi graczami również w aspekcie wojskowym, ale jednak Sojusz Północnoatlantycki nie miałby racji istnienia. Stąd ktokolwiek nie byłby prezydentem Stanów Zjednoczonych, jego albo jej słowa należy traktować bardzo poważnie. Prezydent Trump rzeczywiście postawił bardzo ostro kwestię wydatków obronnych. To, co już poprzednio Stany Zjednoczone i poprzedni prezydenci podnosili, Trump zrobił to w swoim stylu, właśnie mówiąc o tym, że pozostali sojusznicy są Stanom Zjednoczonym winni pieniądze, mówiąc właśnie, że do końca nie wiadomo, czy, czy wszystkie państwa zasługują na to, żeby być chronione przez Stany Zjednoczone. Co I tych ostrych słów wcześniej nie było.
Takich ostrych słów wcześniej nie słyszeliśmy, prawda? Z ust żadnego prezydenta.
Z jednej strony spowodowało to to, co widzieliśmy, to znaczy część Część przywódców sojuszu na czele z sekretarzem generalnym zdecydowało się jakby przedstawiać Trumpowi pozytywny obraz tego, co robi i przedstawić sojusz w pozytywnym świetle, więc mamy te podziękowania za to, że prezydent Trump zelektryzował sojusz do działania, mamy te wyliczenia, ileż to pieniędzy dodatkowo państwa członkowskie przeznaczyły. Oczywiście nie dlatego, że boją się prezydenta Trumpa, tylko dlatego, że no to wynika z ich oceny e, sytuacji strategicznej. A z drugiej strony zaktywizował się również w Stanach Zjednoczonych taki ruch obrony NATO. I oczywiście to jest większość ludzi, którzy rzeczywiście się na, na NATO znają i spędzili w sojuszu dużą część swojego życia. Ci wszyscy, którzy wiedzą, jakie jest znaczenie tego, że Stany Zjednoczone posiadają sojuszników, na których mogą liczyć w, właściwie na całym świecie. W związku z czym nie tylko w ramach administracji, Departamentu Stanu, Departamentu Obrony, innych agend jest taki ruch obrony NATO, ale również w Kongresie, gdzie dzisiaj Stoltenberg przemawiał, jest zdecydowana większość członków, którzy popierają członkostwo Stanów Zjednoczonych w sojuszu, którzy krytycznie się odnoszą do, do tego sposobu działania prezydenta Trumpa. Również społeczeństwo amerykańskie w większości popiera zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w sojuszu.
Do tego tematu na pewno będziemy jeszcze wracać. Pan Łukasz Kulesa, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję również.
Magdalena Skajewska, do usłyszenia.
Powtórka programu.
Także powtórka za powtórką, proszę Państwa.